Nie bójcie się nocy, bo Pan Bóg wybrał noc, aby w nich działać w sposób szczególny, bo jak widzieliście w tych czytaniach z całego Starego Testamentu, Bóg działa przede wszystkim w nocy. Wtedy objawia swoją moc, wtedy objawia swoją miłość. Pierwsza noc, ta, o którą, której słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, to jest noc stworzenia. Wszystko było ciemnością, zanim Pan Bóg powiedział, niech się stanie światłość. I stała się światłość. Pierwsza noc, można by powiedzieć pierwsza wielka noc, pierwsza Pascha, to znaczy przejście Pana Boga, które przynosi światło, które stwarza coś radykalnie nowego, daje, daje życie, daje istnienie. I potem przychodzi ta druga noc, którą widzieliśmy w drugim czytaniu, noc wiary, noc Abrahama i noc Izaaka, noc, w której oni nic nie widzą i jedynym światłem jest dla nich Pan Bóg. I ta nadzieja, jak mówi list do Hebrajczyków, że skoro z martwego łona Sary Pan Bóg wyprowadził życie, no to także z martwego Izaaka Bóg może wyprowadzić życie. Abraham wierzy w to, że Bóg jest mocniejszy od śmierci. Jezus Chrystus mówi, Abraham zobaczył mój dzień i rozradował się. Jaki dzień zobaczył? No właśnie, ten dzień. Ten dzień, kiedy Pan Bóg ocalił życie Izaaka, kiedy Abraham zawierzył Bogu, że chociaż ma wrócić sam, bo ma złożyć w ofierze Izaaka, mówi jednak do swoich sług: my z chłopcem pójdziemy złożyć ofiarę Bogu, a potem wrócimy do was. Dlaczego mówi wrócimy, a nie wrócę? Bo ufa, bo wierzy, że Pan Bóg będzie światłem w tej jego nocy wiary. No i ta noc, ta, którą świętują Żydzi, ta ich wielka noc, ta ich Pascha, przejście Pana Boga i przeprowadzenie ich przez Morze Czerwone, bo samo słowo Pascha, jak wiecie, znaczy przejście. Przejście Boga, który przechodzi przez Egipt, niszczy pychę faraona i Egipcjan i wyprowadza Izraela. I w tej sytuacji nocy, kiedy wydaje się, że są w potrzasku, że nie ma innego wyjścia, że faraon ich zgniecie, bo z jednej strony morze, a z drugiej strony rydwany faraona, Pan Bóg znajduje wyjście i w nocy niewoli pojawia się, można by powiedzieć, jutrzenka czy światło wolności. Izrael, który ma te niesamowite doświadczenia, począwszy od Księgi Rodzaju, od tego, że przecież ten fakt o stworzeniu świata był przekazywany przez pokolenia w Izraelu. Oni tym żyli, potem żyli także historią Abrahama i tą historią, którą Niejako powtarzali, przeżywali tak jak my w czasie Nocy Paschalnej, tym wyjściem z Egiptu i to świętują po dziś dzień. Jednak mimo to Izrael, chociaż jak słyszymy u proroków, proroka Barucha, otrzymali przykazania życiodajne, otrzymali to słowo Szema, słuchaj Izraelu, Pan jest twoim Bogiem, Pan jest jedynym. Jednak się zagubili. Dlaczego tak się stało, że Izrael znów trafił do niewoli? Wiemy ze Słowa Bożego, że opuścili Boga, że poszli za bożkami. Ale dlaczego poszli za bożkami, skoro mieli tyle doświadczeń? Dlaczego dali się oszukać? No właśnie. Izrael będzie to wtedy w niewoli babilońskiej powoli, powoli odkrywał, że ten grzech, ten grzech pierworodny, on sprawił, że człowiek stał się pyszny, że stał się zakładnikiem złego ducha, że chociaż chce dobrze, nie potrafi. Izrael miał ten okres pobytu w ziemi obiecanej, kiedy wydawało się, że już wszystko będzie super, że będzie pięknie, bo już mieli i sędziów, i królów, a, a jednak okazali się niewierni. I znów Pan Bóg z powrotem wprowadził ich do niewoli. To jest wszystko bardzo ważne dla nas, dlatego że jak mówi jedno z praw biologii, prawo Haeckla, że w ontogenezie powtarza się filogeneza. To znaczy, że w rozwoju osobniczym przechodzi się przez te same stadia, które były w ewolucji gatunku. Tak samo jest w życiu duchowym. Dlatego jest tak ważne, abyśmy przechodzili przez te paschy Starego Testamentu i widzieli je i odnajdywali je w naszym życiu. Widzieli te przejścia Pana Boga, dary Pana Boga, to, że Pan Bóg dał nam życie, że dał nam przykazania, że dał nam wiarę, tę te, wiarę Abrahama. Uczy nas tego, przeprowadza nas przez to wszystko, bo jak to słyszałem kiedyś i bardzo mi się to spodobało w czasie moich rekolekcji we Wrocławiu, słyszałem, jak jeden z moich współbraci wyjaśniał warunki dobrej spowiedzi. I doszedł w tym wyjaśnieniu do jednego z bardzo ważnych warunków dobrej spowiedzi, którym jest postanowienie poprawy. I zacytował, już nie pamiętam, którego ojca Kościoła, że jeśli człowiek postanawia poprawę, licząc na swoje siły, to grzeszy pychą. I z tej poprawy nic nie wyjdzie. Jeśli ktoś chce się poprawić, nie może liczyć tylko na siebie, bo przegra.
Bo szatan kpi sobie z naszych dobrych postanowień, także z naszego postanowienia poprawy. Jeśli ty liczysz na własne siły. I to doświadczenie miał Izrael, że liczył na własne siły i, i dawał się oszukiwać. Chciał wykonywać Boże prawo, które otrzymał, święte prawo, licząc na własne siły, własnym wysiłkiem. Jakby chciał udowodnić Panu Bogu, że potrafi. I ciągle upadał. Co więcej, dawał się zwodzić poprzez obce bożki, poprzez obce narody, chcąc w gruncie rzeczy dobrze. I ta niewola babilońska, o której mówią prorocy, te wszystkie cztery proroctwa pochodzą właśnie z tego czasu. Co ona pokazała Izraelowi? Przede wszystkim pierwszą rzecz, która jest dla nas bardzo ważna, bezsilność. Już to doświadczenie miał Jakub. Pamiętamy, kiedy walczył z Bogiem w czasie tej nocy nad potokiem Jabok. A propos, to też nocna walka. To doświadczenie miał już Jakub, że doświadczył swojej bezsilności, on sam. Ale to było jego osobiste doświadczenie, tak jak doświadczenie wiary Abrahama było jego osobistym doświadczeniem. Chodziło o to, żeby cały naród tego doświadczył. I naród izraelski rzeczywiście tego doświadcza w niewoli babilońskiej, bo nie widzi już przed sobą żadnej perspektywy. Jest w ciemnej nocy. Znów niewola bez szans wyjścia z niej. I to są sytuacje, przez które Pan Bóg nas przeprowadza, chociaż już otrzymaliśmy wiele darów Bożych. Chociaż mamy już za sobą doświadczenie różnych pasch, ale przez to właśnie, że nie ufamy do końca Panu Bogu, Pan Bóg daje nam te doświadczenia bezsilności i tego, że nie widać wyjścia. To jest bardzo ważne doświadczenie Izraela w niewoli babilońskiej. Drugie ważne doświadczenie to jest to, że ich religijność posypała się kompletnie, że się im rozsypała ta religijność, którą żyli do tej pory. Bo oni, Izraelici, myśleli przed niewolą babilońską, że owszem, ich Bogiem jest Jahwe, ale że inne narody mają też swoich bogów. I teraz przychodzą do niewoli babilońskiej i co się okazuje? Że Babilończycy im mówią, ten wasz Bóg jest słaby, on przegrał z naszym Bogiem. Zostawcie go. Przejmijcie naszą religię, bo wasza religia jest do niczego, przyniosła wam klęskę. I wtedy pojawia się to objawienie potężne, yy, zwłaszcza przez proroka Izajasza. To, co już zawarte było w Szema, że Bóg jest jedyny. I wtedy Izajasz z całą mocą będzie wyrażał głos Boga: ja jestem Bóg, nie ma innego, poza mną inny Bóg nie istnieje. To jest kolejne doświadczenie Izraela. Z jednej strony własnej słabości, ale też doświadczenie, jak religijność To, co my nazywamy religijnością naturalną, jak ona przegrywa, jak to, co jest najistotniejsze, to jest, to jest relacja z Bogiem, to jest relacja osobowa, to jest zaufanie, zawierzenie. Ale co więcej, doświadczaj tego, że, jak powie prorok Izajasz, że wszystkie nawet nasze dobre czyny są jak skrwawiona szmata, że wszystko, co jest w naszym życiu, jest zaprawione egoizmem. Doświadcza już Izrael tego, co potem święty Paweł wyrazi z całą mocą, mówiąc: chcę dobrze, a narzuca się mi zło. Mam upodobanie w moim sercu zgodne z prawem Bożym. I kiedy to chcę wykonywać, narzuca mi się zło. Czynię to, czego nie chcę. I doda, jeśli już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. To doświadczenie, bracia, jest niesamowicie ważne i mamy je. A potem Pan Bóg na to doświadczenie Izraela, tę ich biedę straszną odpowiada pieśniami o słudze Jahwe, które słyszeliśmy w tym tygodniu. Jeśli uczestniczyliście w Eucharystiach, czytaliście czytania pierwsze z tego wielkiego tygodnia, po kolei mieliście kolejne cztery pieśni o słudze Jahwe, włącznie z tą czwartą, którą czyta się w Wielki Piątek. I te wszystkie pieśni są zapowiedzią tego, który przyjdzie, aby nas wybawić. To jest to, na co czekamy tej nocy, czego już doświadczyliśmy, ale do czego Pan nas prowadzi przez, przez te wszystkie czytania, także przez naszą historię, przez to, że jak powie Pan Jezus sam, beze mnie nic uczynić nie możecie. I to jest rzecz niesłychanie ważna, bo chrześcijanin to jest ten, który widzi prawdę o sobie, widzi, jakim jest biedaczkiem, widzi, jak sobie z tym wszystkim, a zwłaszcza z tym, do czego jest powołany, nie radzi. Że, że w centrum powołania, czy to małżeńskiego, czy kapłańskiego, czy jakiegokolwiek innego powołania chrześcijańskiego, stoi krzyż, stoi coś, z czym sobie nie radzisz i to jest miłość Pana Boga w twoim życiu. Abyś w tej twojej nocy, w tych doświadczeniach bezradności zobaczył tego, który cię wyprowadza i który cię prowadzi, który jest twoją paschą. Teraz właśnie przechodzimy do tego następnego etapu czytań do Nowego Testamentu, do tego, co było w tych wszystkich czytaniach przygotowywane i zapowiadane, abyśmy teraz otwarli nasze serca i przyjęli to, co Pan chce dla nas czynić także tej nocy, tą eksplozją radości w liturgii, ale też i w naszych sercach.